Mam strzelić, żeby rozpocząć napad, jesteś pewny?
Tak. Wow, on to naprawdę zrobił.
Dobra! Witajcie, ja nazywam się Marcel i zapraszam na kolejny odcinek Rodzinki. Zostaw łapkę w górę, bo jeden like to jedna złotówka na serwerze. Jeśli jesteś tu nowy, to pewnie twój kolor przycisku subskrypcji jest jeszcze czerwony. No to kliknij go, by zmienił kolor z czerwonego na szary, a dzięki temu nie przegapisz żadnego odcinka i będziesz naszym widzem. Wbijajcie też na nasz sklep dcshop.pl, bo właśnie wleciał nowy drop świąteczny, no i mega promocje, które niebawem znikną. A teraz rozsiądź się wygodnie i oglądaj. Rodzinka się rozkręca i tak, okradłem jubilera w GTA!
Dziewczyny, to chyba najgorszy okres w moim życiu. Tyle nauki, aktorstwo bez zmian, ciągle jestem słaba, a poza tym moja mama jest w ciąży, cała rodzina jest w
Dlaczego? Ale wszystko z nią w porządku?
No właśnie.
GTA.
Ale zaraz, twoja rodzina jest w GTA?
Tak, zgadza się.
Ale jakim cudem w ogóle twoja rodzina się tam znalazła, w sensie w GTA?
Koło mojego domu kręci się grupa bandytów i oni nas ciągle prześladują.
Bandytów?
Ukradli samochód, w którym była Zuzia i Kubuś, a mój tata i Kacper poszli ich ratować w GTA.
Kacper?
Kacper?
Kacper.
Znaczy, nie, Kacper? Aha.
No tak,
Mhm.
Ten Kacper, tak, mój brat.
jasne.
Dziewczyny, zaraz przyjdzie tutaj Dominik, mój chłopak i on nie może się dowiedzieć.
Tak.
Proszę, nic mu nie mówcie.
No jasne, nie ma sprawy.
Nie powiemy, jeżeli to dla ciebie ważne.
Dziewczyny, a wy dalej jesteście obrażone na Kacpra?
Znaczy...
No, tak to wygląda, trochę ciężka sprawa.
Ciężko to powiedzieć.
No ale w sensie, tak, nie?
Może, nie wiem.
Sądzę, że najgorsze to może być to, że oni mogą nie wrócić. Nie mam z nimi żadnego kontaktu, nie wiem, co się z
Ale
Nie wrócić, ale...
nimi dzieje, nie ma ich kolejny dzień.
jak to nie wrócić, Sylwia? O
O
Nie wiem,
czym ty mówisz?
nie, tylko nie to.
naprawdę nie wiem, ale jestem dobrej myśli, dziewczyny.
O, tu jesteście, nie zauważyłem was pośród tego tłumu.
No.
Cześć. A, cześć, Sylwuś. O czym rozmawiacie?
Cześć.
O tym, że porwali jej rodzinę, a
A Kacper i Marcel mogą już nigdy nie wrócić.
Dziewczyny, obiecałyście na paluszek!
Dlaczego mi nie powiedziałaś?
Nie, one kłamią! Dominik, ja bym cię okłamała.
Nie, dobra, czekaj. Zabieramy pizzę.
A to ty jesteś Dominik.
No. Opowiadaj, co się stało.
Porwali moją rodzinę do GTA, ale proszę, nie martw się tym, proszę.
Za późno już się zmartwiłem. Dobra, to ja teraz idę się spakować, bo jadę do GTA.
O nie, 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 nie chcę ciebie znowu stracić. A poza tym portal do GTA jest zniszczony, więc nie uda ci się mimo wszystko.
Dziewczyny, czy wy wiecie, co to jest proszek Miko?
Ja coś o nim słyszałam.
ponoć dzięki niemu można przemieszczać się pomiędzy światami.
Dokładnie. I tak się składa, że mam ten proszek.
Dominik, ale jaki proszek?
Nie, nie to! Ech, zanim aresztowali mojego tatę, to udało mu się zgromadzić kilka gramów tego proszku, bo było to dla niego w pewnym sensie fascynujące.
Dominik, nie użyjesz go. Słyszysz to?
Ale co, nie ma nawet o czym rozmawiać. Jeśli twoja rodzina jest zagrożona, która niedługo będzie może moją rodziną, to ja muszę reagować.
O,
O.
Nie żadne tylko idziemy pracować. Musimy w końcu ratować rodzinę Sylwii.
Dobra, ja idę.
Nie!
ja tak nie robię.
Dominik!
Znowu się zepsuło dziadostwo, no. Przepraszam. What? Policja antyminecraftowa! Nie, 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 nie. Nie. Turbo! Ten świat jest totalnie niegościnny. O, przepraszam panów! Tego jeszcze nie było. Marcel, który lata na jakimś odkurzaczu, czuje się jak jakiś Harry Potter. Okej, udało mi się, udało mi się. Uciekłem. Drodzy widzowie, w tym świecie jestem kompletnie prześladowany, to jest jakaś masakra. Ledwo mi się udało uciec, ale takich akcji mam średnio co 3 godziny. A mój syn dalej jest krową i co ja mam zrobić?
Dobra, szybko musimy dostać się do mojego domu i zbudować ten portal.
Ty tutaj mieszkasz?
Tak, tutaj miesz... No, wiem, fajnie to nie jest, ale no niestety, jak się nie ma co się robi, to się robi co się ma. Dobra, chodźcie, musimy się pośpieszyć.
A, poczekajcie, ja jakoś dziwnie się...
Lili, nie stój tak, chodź tutaj.
A, już, jasne, okej.
Chodź, chodź.
No dobrze, dobrze, gdzieś mój tata musiał to schować. Właśnie,
Co to za miejsce?
Nie lubię tego miejsca.
O, co to miejsce?
przepraszam, nie posprzątałem.
Ale Dominik, jesteś pewny? Możesz tam zginąć, tam idzie łatwo zginąć, naprawdę.
Oczywiście nic mi się nie stanie, będzie dobrze.
Ale broń tam jest dozwolona.
Uuu, komiksy.
Spokojnie dam sobie radę, wiesz o tym. Bierzesz łyk wody, ryzykujesz swoje życie, a nawet jak oddychasz, ryzykujesz swoje życie. Za każdym razem, nie masz wyboru. Jedyne co możesz wybrać, to dlaczego ryzykujesz. A ocalenie twojej rodziny jest ważnym powodem, a więc się odsuń i nie przeszkadzaj.
W porządku.
Odważny jest ten twój chłopak.
Okej, słuchajcie, jeszcze teraz tylko takiego proszku dodam i powinno to zadziałać. Działa.
Fajnie, fajnie, ale jesteście tacy podjarani, ale wiecie, to jest zwykły portal do Netheru.
Może i tak wygląda, ale proszek Miko nie zmienia wyglądu, zmienia działanie. I uwierz mi, że to działa tak jak powinno.
Dominik, ja nie jestem pewna.
Będzie dobrze. Wrócę, dam sobie radę, uwierz mi.
No to powodzenia. Cześć.
<laughs> Do zobaczenia.
Takiego chłopaka to jak ze świecą szukać.
Szkoda, że Gac... Znaczy... <clears throat> Co?
To proszę, trzymaj i szukaj, ale idziemy teraz.
A, o, to może ja poszukam, okej?
Okej. No dobra.
No, ale mogę? No, o.
Okej, dobra, miałem czekać na więźniów, miałem czekać na więźniów. O, jesteś więźniu, chodź tu. O, jest i drugi więzień. Dobra, wychodzić stąd już.
Cześć.
Generalnie, dziewczynko, to twój tata macie gdzieś.
Jak to mam mnie gdzieś?
Normalnie nie zapłacił za was okupu.
Ale mój tata mnie Jak to nie zapłacił?
O, jest Adi.
O, te portale.
Teraz Adi wytłumaczy wam i mi, Adi, dlaczego przenieśliśmy ich z gry GTA do gry Minecraft.
Ojejku, jaki ty jesteś niedorozwinięty, słuchaj.
O, a dlaczego?
W GTA
No bo słuchaj, w GTA jest coś takiego jak policja anty-minecraftowa.
O!
Jeżeli by oni tych dwóch złapali kwadratowych w GTA, oni nam ich wtedy zabierają i pieniędzy nie ma.
O, dobra, generalnie, aha, czyli generalnie to tak.
O, to ja tam wracam.
Nie, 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 zostań, zostań tu, zostań tu.
Wiecie dla... Nie, chodź tu, chodź tu. Słuchaj, generalnie sytuacja jest taka, twój tata przeniósł się do GTA razem z twoim bratem <laughs> i przez to...
<laughs>
A po co?
I nie ma jak wrócić teraz.
No jak po co? Żeby se pograć. <laughs> A teraz nie ma jak wrócić, więc my będziemy teraz znowu przetrzymywać was tutaj. <laughs> Dobra, a ty...
Ale tutaj śmierdzi!
No, a jeszcze jak zaraz zrobimy takosy, to dopiero poczujesz, co to smród.
<laughs>
A zostawiamy ich tutaj, czy gdzieś ich mamy
No gdzie, no
Tak, zostawcie nas, zostawcie nas, my
przenieść?
ty chcesz ich tutaj zostawić?
sobie tu posiedzimy.
Szef wyraźnie powiedział. Mamy ich przeprowadzić
O!
O.
tutaj, do samochodu i do innego miasta ich wywieźć, żeby ich nikt nie znalazł, rozumiesz?
O! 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 Adi, a ja słyszałem, że ty kanał otwierasz i chcesz być youtuberem.
No właśnie, no. Szefu mi kazał zarabiać na kebaba.
Na DC Plus będziesz wrzucał?
Ta, pewnie będę rzucał, tam się postaram się włamać.
Chcesz wystąpić, dziewczynko?
Nikt nie będzie was oglądał.
Ej, właśnie, ej, Zuzia, bo ty jesteś popularna.
No, właśnie, że będą oglądali.
Może byś wystąpiła u Adiego jako zakładniczka.
I wtedy...
No i co mi to da?
Jemu tata wyświetlenia, a ty to zrobisz, bo cię do tego zmusimy.
No właśnie, i pieniążki.
Dobra.
Nie, nie zgadzam się.
<laughs> Dobra, idziemy do samochodu, dalej, do samochodu.
A ja nie masz wyjścia, do samochodu już.
Już, obydwaj.
Jedziemy do innego miasta, musimy was
Nie pchaj mnie.
Dalej, dzieciaku.
przeprowadzić. <laughs> Fajny mamy samochód, to wszystko dzięki tym
<laughs>
Nie, jest brzydki.
porwaniu.
Gdzie? W prawo, lewo, lewo, lewo?
Dobra, cicho tam. O jest. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Jest? Jest. O Jezu, jakiego... O matko, żeby mnie tylko nie zobaczył, żeby mnie nie zobaczył, żeby nie zobaczył. Poszedł? Jest. Poszedł sobie. Ja cię kręcę, słuchajcie. O, co to? Cicho, cicho, kim jesteś? Dominik, Dominiku,
O, super, że cię widzę. Tak, to ja.
ale jak to się stało, że ty jesteś pod postacią normalną Minecraftową?
Słuchaj. A czemu ty jesteś pod postacią kwadratową?
Ja jest... Nie wiem dlaczego w zasadzie, no przyleciałem tutaj, policjant, pan Klocek, pan Kwadrat wysłał mnie tutaj do GTA, ale no generalnie jak już się tutaj znalazłem, to byłem kwadratowy i teraz po prostu jest problem, bo jestem kwadratowy i mnie goni policja anty-minecraftowa.
No, już wiem, rozumiem.
Ale to dlaczego? A dlaczego ty jesteś przecież normalny?
Dlatego, że oni mają jakiś słaby, trefny ten proszek. Ja mam lepszy.
Trefny proszek Miko mieli?
Tak, ja mam oryginalny od taty, bo tata zbierał.
Ale policja ma trefny proszek Miko, co za biedna policja w tym Minecrafcie, no!
Oni mają jakiś, nie wiem. Nie wiem, może sami robili czy coś, nie mam.
Ale co ty tu w ogóle robisz? Jak ty tu się znalazłeś, chłopaku?
Sylwia mi powiedziała, że jesteście w niebezpieczeństwie i przyszedłem was ratować.
No.
Musimy znaleźć ci mieszkanie.
Tak, tak. Mieszkanie?
Żeby, tak, musisz mieć jakieś bezpieczne lokum.
Aha, czyli że jak będę miał mieszkanie bezpieczne lokum, to tak jakby policja antyminecraftowa mnie nie będzie widziała na radarach.
No, na pewno. O wiele mniej będzie się rzucał w oczy.
No dobra, słuchaj, tylko że jest mały problem, wiesz, bo ja mam stosunkowo mało pieniędzy i generalnie starałem się ostatnio zarobić, na rybach byłem, ale na tych rybach się zamara za jedną rybę $5, rozumiesz?
No.
Tam...
Czekaj, mam pytanie, czy ty wiesz, w jakim świecie jesteśmy?
Weź skołuj jakąś furę, skołuj jakąś furę, dobra?
No. Dobra, skołuję i zaraz coś wykombinuję, więc nie wychylaj się.
Okej. Dobra. Pff, kiedy on będzie? Nie mogę się tutaj tyle ukrywać. Jeszcze mnie jacyś ludzie zobaczą. Jedzie czy... O, coś jedzie. O, Dominik!
Marcel?
Dominik, spokojnie, ej, spokojnie.
O, jesteś super.
Umiesz tym jeździć?
O, spokojnie.
Jesteś pewny, że umiesz tym jeździć? Ale dlaczego żeś schował motocykl? Miał być samochód, żeby mnie nie było widać. Okej, zaznaczyłem ci na mapie, jedź. Co ty tam robisz?
Spokojnie, jadę.
No jedź, jedź. Tylko ostrożnie, jest zima, motocyklem, zwłaszcza chopperem. W zimę nie ma szans jeździć. <laughs> Nie, nie, nie. Dominik, proszę cię, no jedź jakoś po ludzku.
Spokojnie, spokojnie.
No jak spokojnie, jak tyle <laughs> Uważaj, no!
Jeszcze nie zdałem prawa jazdy motoru.
Dominik, a co tam u Sylwii? Co tam w ogóle u Beaty? Jak tam?
No właśnie z tego co słyszałem, to je napadli.
Co? Jak napadli?
Sam nie wiem, nie wiem.
Ale żyją? Wszystko jest w porządku?
Tak, żyją, rozmawiałem z nią jeszcze dzisiaj.
Aha, aha. Ty się teraz przeniosłeś tutaj, więc możesz mi normalnie ten proszek Miko użyczyć i wrócimy z powrotem do Minecrafta w razie czego, tak?
No fajnie by było, ale niestety zużyłem wszystko.
Możesz jechać prawą stroną. Jak zużyłeś wszystko? Dominik, generalnie chcę ci pokazać coś, bo moi kochani widzowie, wiesz, jak zostawiają lajka pod filmem, to tak jakby zostawiają $1 to na serwerze.
Mhm.
Tak samo jak mamy w Minecrafcie, tylko tam są złotówki. Patrz, co jest. F2, 40 tysięcy, to ja sobie kupię na luzie tą chatę. Co?
He?
To mieszkanie kosztuje 5 milionów! Skąd ja wezmę tyle kasy?
To jest gra o napadach.
Nie mów, że chcesz zrobić napad. Że pierwsze co jak zrobiłeś, jak się pojawiłeś w GTA, to chcesz zrobić napad. O nie, ja tutaj przyszedłem, ja to...
Pierwsze co chcę zrobić, to ci pomóc. A do tego jest potrzebny napad.
Dobrze, ale dlaczego ten pan idzie w... Czy możesz zerknąć? Zobacz, tam idzie gościu, który idzie w slipkach w śniegu.
<laughs> Pozbyć się go?
Czyli sugerujesz mi, żebym był przestępcą w tej grze, tak? Żebym zrobił napad, tak?
W imię większego dobra.
A ile po taki... A jaki to napad? Jaki masz na myśli napad?
No jakiegoś jubilera. Nawet chyba wiem gdzie jest.
A co na taki napad jest potrzebne, Dominik, no? W ogóle czemu?
No to co, no.
Ale nie, no nie będziemy robić napadu! No nie.
Będziemy... Spokojnie, to są tylko postacie z gry. NPC, ty wiesz.
Dobrze, ale słuchaj, nie będziemy mieli żadnych ofiar, prawda? Nic się nie stanie.
Postaramy się, dobra, potrzebujemy broni, pojazdu.
Dobra, co potrzebujemy? Broni? A po co broń, jak mamy robić napad bez ofiar?
Myślisz, że nam oddadzą tak polubownie, że hej, dajcie nam pieniądze, bo potrzebujemy uciec z tego świata. Nie, to tak nie zadziała.
Dobra, ale to tym twoim pojazdem, to pojazdem nie może być twój motocykl.
No nie, no przydałoby się coś, co by nas osłoniło przed chociaż kilkoma kropkami.
To ja mam to moje ja mam to moje latające, może tego użyjemy. Dobra, to...
Nie, nie chciałbym wybuchnąć w trakcie lotu. Nie wiem, w sumie zobaczymy.
Będziemy mieli dużo towaru, to nie wiem, czy to się uda. Dobra, słuchaj, to bierzemy to, czyli co, czy jakąś furgonetkę trzeba ogarnąć, czy coś, tak?
No przydałoby się.
Dobra, czyli broń, furgonetka i maska, tak?
Okej.
I maska jeszcze dla ciebie, bo ja to nie założę na siebie żadnej maski z tej gry.
Aha. No cóż.
Nie wiem, mogę kosz na śmieci spróbować założyć. Nie, Dominik! Kurde, nie, tam by była policja jeszcze nie. No dobra, czekaj, już wsiadam. Zobacz, jak ja do tego świata nie pasuję. Czoło mi odstaje. Dobra, gdzie jest ten jubiler? Czekaj, znajdę ci na mapie. Jeżeli założysz maskę, to nikt cię już nie rozpozna. Taka jest tutaj mechanika. Dobra, ja się tu schowam, a ty kup tą maskę.
Tak, chyba ta.
Dominik, coś ty kupił za maskę. To jest według ciebie poważna maska?
Ja nie wiem, widziałem, fajna była. I tania.
Dominik, wyglądasz jak... Nie wyglądasz... No dobra, może nawet dobrze nie wyglądasz zbyt groźnie. Słuchaj, a mamy jakąś broń? To jest tu?
Tak, to jest ta dzielnica.
Dobra, chodź, sprawdzimy to.
Znaczy alejka.
Kryj mnie, kryj mnie, żeby mnie nikt nie poznał. Jakby co, to udajemy, że... Schowaj ten łom i... Czemu jesteś w tej masce? Dobra, nieważne. Schowaj ten łom chociaż. Chłopaku, ty jesteś w ogóle nieodpowiedzialny totalnie, jeśli chodzi o
Ja nieodpowiedzialny, kto ci syna pilnował?
Ups, kurde, <laughs> zepsułem kwiatek. Dobra, chodź, wejdziemy.
Marcel, zepsułeś kwiatek. Dzień dobry, to nie jest napad.
Dzień dobry. Nie robimy tego.
Czemu nie?
Ja nie jestem przestępcą, ja nie będę okradał jubilera. Koniec, rozumiesz?
A właśnie, żeby nie... Wracaj tu mi tu.
Ale co, wracaj mi tu, no nie możemy sobie tak po prostu okraść jubilera, no zwariowany ty jesteś.
Powiedziałem, że ci wracaj. Spokojnie, to i tak jest tylko gra, wiesz, GTA i tak dalej.
Słuchaj, ta pani tu ma pracę, rozumiesz? Ona pracuje, ona może ma jakieś, może utrzymuje dzieci, nie można takich rzeczy robić, że se tak o, ukradniemy jubilera.
Wolisz, żeby...
Dobra, ukradniemy, ale oddamy potem. Nie, nie oddamy. Muszę mieć mieszkanie, oddam to wszystko, dobrze, oddam to wszystko, jak się tylko uda uratować Kubusie i Zuzie, tak?
Jak uważasz?
No oczywiście, że oddam, no co jak uważam, to jest, nie mam wyjścia, nikt mnie tutaj nie chce tolerować, bo jestem kwadratowy i nie mam po prostu, nie wiem, czy nie mam wyjścia tak naprawdę, a nie można skołować jakoś inaczej tej kasy.
Wiesz, zarobienie 5 milionów zajęłoby nam długo, legalnie.
5 milionów faktycznie, to jest kupa kasy. Dobra, to co teraz? Czekamy do nocy i musimy skołować tą broń, tak, o której wspomniałeś.
No, przydałoby się.
Chodź, Sylwia, w ogóle wyluzujemy się, patrz, choinka, zobaczymy.
Ale jak można wyluzować?
Czekolada może?
Kupimy sobie jakieś ozdoby,
Stracę wszystkich, to się
Czekolada jest dobra.
czekoladę, o czekoladę.
zabije.
Co tu się dzieje, dziewczyny? Coś tam... Kto to jest?
Coś płaczę.
Sylwia? Kto to jest?
Cześć, Mati!
O, cześć, cześć.
Mati, coś masz na oku.
Co się stało?
Czy to jakaś opaska jak u pirata?
Nie, nie, to nie żadna opaska. Generalnie to dostałem tak konkretnie po mordzie i no zobaczcie sobie na DC+, wrzuciłem odcinek.
Od kogo dostałeś? Jak? Ale od kogo?
No, od jakiegoś.
Ale gdzie oni przesiadują?
No, mają tam jakąś swoją bazę, ale nie, lepiej nie zadawajcie się z nimi, nie, nie.
Ale gdzie? Gdzie, Mati?
Nie powiem, nie, nie, nie powiem.
Powiedz!
No dobra, no bandycka 666. <laughs>
A to idziemy tam, tak?
Idziemy tam. Dziewczyny, tędy, chodźcie.
Okej.
Szkoda, że uciekł.
A czyli naprawdę tam idziemy?
Tak. Dziewczyny, trochę się obawiam. 666. Chyba to jest ten dom.
Chyba gdzieś tutaj.
Tak, to jest ten.
Zamierzasz się tam włamać?
Nie, ale powiem o tym dziadkowi. Chodźcie ze mną.
No dobrze.
To pokaż mi tą broń, którą skołowałeś.
No więc tak.
<clears throat> No.
To jest potężne.
A czemu mi kupiłeś różową? No dobra, to wiesz co, to ty rób ten napad, a ja sobie tutaj poczekam. O, zobacz.
Nie, nie, nie.
<laughs> Co ja zrobiłem?
<laughs>
Oparłem się o fajerwerkę. <laughs> Nie, spokojnie. Czemu mówisz do mnie Marcel?
Nie, nie.
Ja jestem pan Marcel.
Dobra, pani tata Marcel, ty wchodzisz. To musi być na, bo to musi być na twoje konto przecież.
Czemu ja? Mam to zrobić ja, tak?
Tak, biegnij. Wierzę w ciebie.
No dobra. Mam strzelić, żeby rozpocząć napad. Jesteś pewny?
Tak.
Wow, on to naprawdę zrobił.
Dobra! Dobra. Ja to robię. Ja to naprawdę robię. Co się stało? Dominik! Dominik, co jest?
Marcel, pakuj się szybko.
Co jest grane? Czekaj, jeszcze mi zostały 4. Co się dzieje? Gdzie jest furgonetka? Czemu jesteś na motorze?
Szybko, nie ma czasu.
Coś ty najlepszego narobił, miało nie być policji.
Ja nie.
Dobra, to wyjeżdżam.
Chyba tak. Dobra, leć.
Nie, to jest czołg, co? Dobra. Tam jest drugi. Strzel tak. Fajnie, że będziesz strzelał. Dobra, jedziemy do Lestera, musimy to odwieźć. Jestem przy tym Lesterze całym. Pierwszy raz tu będę, czekaj.
No, dobra.
Dobra. Dobra, jestem. To tu?
Chyba jesteśmy...
To tu?
Tak, to tu.
Dobrze, że czołgi nas nie gonią. Dlaczego w ogóle? Czekaj, tu się wchodzi? Okej, chyba tu. Dominik!
Tak?
Możesz zdjąć maskę. Jesteśmy najlepszymi bandziorami w całym GTA.
Nie, spodoba mi się.
Zobacz. F2, pyk. Drodzy widzowie, zostawcie 5 milionów lajków pod tym filmem, <laughs> to se kupimy drugi dom. Dobra, to teraz jedziemy do tego domu, tak?
Tak.
Żeby go kupić. Okej, fantastycznie. Akcja udana, dobrze, Dominik, że się pojawiłeś. Mam nadzieję, że jeszcze ci się... Ej, a dobra, ale dobra, to już nieważne. What? Co? A, dobra, wsiadaj. Ja, dobra, no dobra, prowadź, jedź. A, czołgi są za nami.
Dobra.
Nie. Okej, zgub ich, proszę cię, zgub ich. Zgub, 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 zgub. Słyszałeś, że ten portal, znaczy tak przynajmniej nam napisał ten policjant że w liście, że ten portal został zniszczony, którym ja się przeteleportowałem i teraz nie wiem, czy ja w ogóle wrócę, no.
Cholipka.
Ty, policja, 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 zawana, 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 zawana. Prowadzą jakiegoś chyba gangusa. Czekaj, muszę teraz kupić to mieszkanie. Okej, zakup. Nie, nie wierzę!
Słucham?
To kosztuje 500 tysięcy. To starczy jeszcze na coś. W sumie to był dobry pomysł.
Na drugi dom.
Czekaj, chodźmy do domu. Oh my god, Dominik, jesteś tu?
Aha.
Czy to jest mieszkanie, które kosztuje 500 tysięcy? Jak wrócić z powrotem do Minecrafta? Bo jak już znajdę przecież Zuzię i Kubusia, to muszę ich z powrotem przetransportować stąd, z GTA, do Minecrafta. Czyli jak byś ty to widział? Jak to wygląda w ogóle?
No ja to widzę, że robimy to tak samo, jak się tu dostaliśmy.
Czyli co, trzeba mieć proszek Miko?
Oczywiście.
No to fajnie, jak nikt nie ma proszku Miko, nawet policja, to jak?
Nie no, słuchaj, on jest w każdej grze. Nie tylko w Minecrafcie.
On jest w każdej grze?
Tak.
Aha! Czyli generalnie gdzieś tutaj jest też proszek Miko, tylko musimy go znaleźć i pewnie ma jakąś swoją cenę, nie?
Tak, trzeba go jakoś namierzyć.
Skoro w Minecrafcie jest taki drogi, to tutaj to podejrzewam, że będzie 4 razy tak drogi.
Mhm.
Ale mamy nadwyżkę!
Ewentualnie można powtórzyć napad.
Nie, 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 nie. Mamy już wystarczającą ilość pieniążków. W zasadzie ile ich mamy? Chłopie, mamy 4 miliony. Jeżeli proszek Miko kosztuje... Nie wiem, nie, dobra. Nie wiem, nawet nie będę krakał. Dobra, słuchaj. Możesz spać na kanapie. Dobranoc.
O, dzięki.